Teraz patrzcie. I hops, jesteśmy w domku. Witajcie w kolejnym odcinku na kanale Czarno Biały Urbex. Dziś jesteśmy na planie filmowym W lesie dziś nie zaśnie nikt jeden i dwa <laughs> oraz Wojennych Dziewczyn. Zanim wejdziemy sobie do głównego budynku, zajrzymy sobie do stodoły, która była aranżacją. Właśnie już widać, że jak z pierwszej części filmu było, było odkopane tam, a teraz jest już to zasypane. Tutaj były wejś-, tutaj było wejście. Tędy Julek i Zuzia wchodzili, szukając pomocy w leśniczówce. I tutaj jeszcze mamy nawet taką aranżacja się pozostała. Takie z kamyka, ale to jest tak naprawdę plastik. I to było wejście właśnie do tamtej piwnicy. Odpalimy sobie leda. Dobra. Mamy jakiś piecyk. Wow. Tutaj były takie zawiesia i kajdanki. I tutaj byli oni właśnie przywiązani. Tutaj powiedzmy, że się wychodziło, próbowali uciekać z tego, z tej piwnicy. Tutaj był taki stół, na którym Julek był sobie leżał, że tak powiem. Ale tu się trochę pozmieniało. I tutaj takie zaplecze techniczne. A tutaj się wchodziło. I teraz patrzcie. I hops, jesteśmy w domku. W tej piwnicy przytrzymywani byli bliźniacy, którzy zamienili się w takie potwory, ponieważ na zewnątrz zauważyli taki meteoryt, że leci, no i pobiegli do niego.
I potem kawałek właśnie tu przynieśli sobie poduszko. Zapewne w tym pomieszczeniu. I po prostu spali sobie, a ten meteoryt ich zamienił w potwory. I potem właśnie po jakimś czasie matka ich po prostu ich tutaj zamykała na skobelek. I właśnie cała ta stodoła była aranżacją tej piwnicy, którędy rzekomo się tam z boku jest taki, zaraz pójdziemy, jest taki drugie pomieszczonko, już zasypane niestety. Tutaj mamy następny artefakt, bardzo ładny. Tutaj ich mama właśnie coś sobie szyła dla nich. Jeszcze taka ciekawostka. Fajna szafka. Wow. Wszystko jest. Ogóreczki, bigosik. Ciekawe, co w tym jest. Śliwka, jakiś kompot albo buraczki. Mamy wejście na strych. Taka jedna mała ciekawostka. Ich mama właśnie dawała im tutaj jedzenie i za którymś razem jej się nie udało, a bliźniacy sobie wyszli. Fajne biurko z mapką, Titanikiem, jakimś zeszytem. Biureczko. Aranżacja to raczej będzie już z wojennych dziewczyn. Z tego względu, że ostatnio właśnie tutaj to grali. I to nie raz. Zobaczymy. O! Tutaj też się coś pozmieniało.
Takie śmieszne półki. <laughs> Tutaj pewnie mamy stare wejście, już zategowane. Lepiej na to nie stawać. A tutaj reszta tych półek. Ciekawe, do czego to służyło. Zobaczymy jeszcze, jak to od zewnątrz wygląda. Bo zaczęliśmy nietypowo od środka. Zeszliśmy. Ło. Zesz- <clears throat> Zeszliśmy. Weszliśmy. Od piwnicy do domu. <laughs> Tak jak w lesie dziś nie zaśnie nikt. Stolik. Klimatyczny. Widać malowane. Fajnie nawet. Szkoda, że więcej rzeczy się nie zachowało. Ale taki ganeczek mały. Fajny. Z półką. Wszystko otwarte. Więc spokojnie. Mama sobie wieszała ubranka. Bliźniacy sobie tutaj biegali za piłką. Meteoryt sobie leciał. Pewnego dnia listonosz zapukał do drzwi i znalazł siebie, siebie w tej dziurze. Fajnie pruszy śniegiem. Teraz jak da radę, to zajrzymy do rzekomej piwnicy. No niestety. Ale nie da rady. Będziemy kończyć tą niezwykłą przygodę. Jeżeli wam się podobało, zapraszam do subskrypcji kanału oraz dania łapki w górę. I co, widzimy się w kolejnym odcinku.